Witajcie, kochani. Niech nasz Pan Jezus Chrystus będzie we wszystkim wywyższony i uwielbiony za to, że jest tak cudowny, za to, że jest tak dobry, za to, że wyciąga do nas swoje ręce i czeka, kiedy córki i synowie marnotrawni powrócą i zdadzą sobie sprawę z tego, że nie chodzą w miłości, że nie przyjęli wyzwolenia, że nie przyjęli miłości, bo my jesteśmy dziećmi Króla. Nasz Ojciec jest miłością, a my jesteśmy dziećmi miłości, ale nie rozdajemy tej miłości z tego względu, że jej nie przyjęliśmy. Powiem wam, że skończyłam przed chwileczką pracę i jak byłam w tym markecie, Pan mnie pobudzał, wiecie co, do tego. Pokazał mi, wiecie co, taki przedmiot. Nie chcę mówić tu, o co chodzi, ale no nie jakieś tam nie wiadomo jakie wielkie pieniądze, a z tą koleżanką, z którą pracuję, to ona mi kilka razy opowiadała, że z tymi ludźmi, z którymi mieszka, dużo rzeczy się zniszczyło i tak się zamartwiała. Pamiętam, że jak Pan dał mi słowa do niej, żeby wszelką troskę przerzuciła na Niego, bo On się o wszystko troszczy, i On daje to błogosławieństwo, żeby się nie martwić. Ale wiecie, my bardzo duże mamy głowy od wiedzy, bardzo dużo wiemy, ale jak przychodzi doświadczenie, ten dzień powszedni, ta godzina za godziną, minuta za minutą, to wtedy zapominamy o tym, że Ojciec naprawdę jest w niebie i że bez Jego wiedzy nic na tej ziemi się nie dzieje, nawet kropla deszczu nie spadnie z nieba, jeśli On na to nie wyrazi zgody. I bardzo często zapominamy, kto tu naprawdę tak rządzi, bo przyjmujemy te kłamstwa ludzi, którzy nie poznali naszego Pana Jezusa Chrystusa, nie poznali Ojca. Ale przede wszystkim słuchamy też oskarżyciela, szatana, który kłamie, wymyśla, zwodzi, odciąga nas od tego źródła, od wody żywej, od miłości. Tam, gdzie zostajemy posileni, tam, gdzie jesteśmy zaopatrzeni we wszystko. I nie chodzi mi, wiecie co, tutaj o jakieś skupienie na rzeczach fizycznych, ale to zaopatrzenie w sensie duchowym, ten głód, który Bóg włożył do każdego z nas. I jak zaniedbujemy tą bliskość z naszym cudownym Zbawicielem, to wtedy chodzimy głodni i czepiamy się najróżniejszych rzeczy na tym świecie, aby aby zaspokoić to, co tylko Ojciec nasz cudowny zaspokaja przez swojego ducha, przez tą bliskość, przez tą relację, którą On przewidział dla każdego z nas. I przyjmujemy te kłamstwa, przyjmujemy te oskarżenia, że Bóg nas nie kocha, że musimy zasłużyć. Kiedy w prorokach, nie pamiętam w którym, to czy w Jeremiaszu, czy w Izajaszu jest tak dosłownie napisane. Pamiętam, jak jakiś czas Bóg to mi tak, wiecie co, wyraźnie te słowa dał, że Pan wie, z czego my jesteśmy wykonani, że jesteśmy gliną, że jesteśmy marnością i wie doskonale, że swoimi chęciami i staraniami nie jesteśmy w stanie zmienić się, że to On jest tym, który zmienia, bo to On daje miłość, żebyśmy mogli tą miłość przekazywać dalej. Tylko jak my nie przyjdziemy do źródła, żeby karmić się, żeby być posłusznymi, to chodzimy albo na oparach, albo jak dzieci we mgle. Nie dzieci miłości, ale dzieci we mgle błąkające się, szukające tego, co tylko Ojciec może dać. I powiem wam, że jak chodziłam, sprzątałam, to moją uwagę, wiecie co, przykuło stoisko takie z rzeczami takimi właśnie do domu i już dostałam tą wiedzę, że Pan chce, żebym kupiła dla niej tam tą jedną rzecz i nie mówiłam jej tego, tylko tak, no, jak przechodziła, to zapytałam się, która jej się no, najbardziej podoba. Tam mi pokazała, wiesz, no i po pracy, wiecie co, no, bo na drugą stroną wychodziła marketu, to podeszłam z nią i mówię, żeby ze mną poczekała, wiesz co, i ten. Ja wzięłam tą patelnię, poszliśmy na samoobsługę, żeby za to zapłacić. I ona chciała iść no, na następną pracę. Ja mówię, żeby poczekała, bo to dla niej ta patelnia. I powiem wam, że ona jest bardzo oszczędną no, osobą. Dużo w życiu przeszła. Wiecie co, łatwo, przepraszam, że tak no, chaotycznie, że tu trochę, że tam trochę tego, ale nie raz, wiecie co, byłam oskarżycielem, zamiast nieść tą miłość i to, co wszystko Pan Jezus we mnie włożył, co mi dał, to jako oskarżyciel wytykanie, wiecie co, tych rzeczy, które są do poprawy. No i Pan to mi tak pokazuje wyraźnie i przełamuje to, ja z tego miejsca pokutuję tu przed wami wszystkimi, I proszę, Panie Jezu, o zmianę, abym naprawdę była Twoją światłością i abym dawała to, co Ty mi dajesz, Panie. I powiem Wam, że była tak zaszokowana, że zaniemówiła i powiedziała mi tylko tak, a z jakiej to okazji? Ale wiecie, Boga każdy jeden dzień to jest ten dzień, dzień zwycięstwa, dzień okazywania miłości, nie jak ten świat, że przed świętami tak zwanego Bożego Narodzenia obdarowuje się i wielu chrześcijan wchodzi w to, co świat. Ja nie chcę nikogo wskazywać palcem, bo jak się wskazuje jednym palcem na kogoś, to trzy są zwrócone na nas i to mi tak ostatnio też Duch Boży pokazał. Jak jechałam samochodem, chwała Panu Jezusowi Chrystusowi za Ducha Bożego. I powiem Wam, że do mnie przyszedł taki, wiecie co, przełom. Wychodząc już, pożegnałam się z nią, wychodząc już, wiecie co, z tego marketu, tak praktycznie, wychodziłam z tej drzwi i kątem oka Pan mi, wiecie co, pokazał, że stoi tam taka kobieta, która zmaga się z depresją. Stoi, wiecie co, i wyciera łzy. I od razu Duch Boży mi pokazał, że coś się wydarzyło, że stoi smutna i z daleka mówię do niej, życzyłam jej tam dobrego dnia, ale wiedziałam, że mam zawrócić do niej i podejść. I tak jak wiecie co, ja nie mam takiej łatwości, żeby podchodzić do człowieka i jeszcze porozmawiać to tak, ale żeby, wiecie co, nawiązać bliższy kontakt, żeby przytulić się, to dla mnie to już jest wchodzenie w moją tą bardzo bliską, w bliski taki, wiecie co, kontakt dla mnie to jest przekraczanie tej bariery, którą ja sobie stawiam. Ale powiem Wam, że prowadzona przez Ducha Bożego podeszłam do niej, zapytałam się, czy wszystko okej, ale wiecie, jak świat zachodni jest tak nauczony, że przyjmuje się, zakłada się taką maskę, że popatrzysz na twarz i widzisz, jak człowiek cierpi, jak zmaga się z bólem, z odrzuceniem, z najróżniejszymi rzeczami, ale tu zakłada maskę, uśmiech, pokazuje jej, że wszystko jest okej, a serce krwawi. I podeszłam do niej, nie było, wiecie co, nie wiadomo jakich słów, tylko przytuliłam ją i to też, to przytulenie, wiecie co, nie ze mnie wyszło, ale to od naszego Pana Jezusa Chrystusa pobłogosławiłam jej, życzyłam dobrego dnia i do poniedziałku. I powiem wam, że przyszedł taki przełom, takie złamanie i u mnie przede wszystkim. I chwała Panu Jezusowi Chrystusowi za to, że On nie nakłada nie wiadomo jakich doktryn, nie wiadomo jakich rzeczy, ale żeby być Jemu posłusznym i iść, nieść to pocieszenie, które Pan Jezus Chrystus ma dla każdego jednego człowieka, bo On wisząc na krzyżu umierał za każdego. A my bardzo często, wiecie co, nakładamy na ludzi takie schody, bariery, etapy, nie wiadomo co. Dzisiaj z rana na szybko otworzyłam Biblię i otworzyło mi się właśnie na 15 rozdziale Ewangelii Łukasza właśnie na przypowieści o synu marnotrawnym. I po raz kolejny do mnie dotarło to, że naprawdę jestem córką marnotrawną, że to, co ojciec mi dał, to poszłam i straciłam, ale chwała Panu Jezusowi Chrystusowi, że już teraz, już dziś, że On mnie na nowo przyciąga do siebie, że obmywa mnie tak samo każdego z was, kto słucha tego świadectwa i naprawdę chce poddać się Panu Jezusowi Chrystusowi, ale to nie, wiecie co, jedna modlitwa, że zmawiamy i mówimy, że powiedzieliśmy kiedyś tam, że oddaję Ci, Panie Jezus, życie, a człowiek później dokonuje no, po swojemu swoich wyborów i żyje jak ten świat, ewentualnie żyje, wiecie co, albo w dogmatach, albo w takiej religijności, w swoich takich pozorach wytworzonego takiego uczniostwa, a nie naprawdę podążaniu za Panem Jezusem Chrystusem.
To naprawdę trzeba zawołać. I to nie jakimiś wyuczonymi słowami czy powtarzaniem za kimś modlitwy, ale w prostocie z serca i Duch Boży przychodzi i On robi te wszystkie przełomy w naszym życiu. I chwała, i tylko chwała Panu Jezusowi Chrystusowi za to wszystko, bo On nas uczy, czym jest naśladowanie Pana Jezusa Chrystusa. Nikt nie miał tak wielkiej miłości, nikt nie miał takiego współczucia jak nasz Pan Jezus Chrystus. My często dzielimy ludzi na te denominacje. Teraz bardzo, bardzo popularne jest takie mówienie, że się jest biblijnym chrześcijaninem, kiedy tak naprawdę to nieważne, z jakiej jesteś denominacji, ważne to, czy twoje serce jest poddane Panu Jezusowi Chrystusowi w tym wszystkim, co Duch Boży ci pokazuje. Nie ma nic istotniejszego niż być posłusznym Panu Jezusowi Chrystusowi, a jeśli jesteśmy Jemu posłuszni, to Duch Boży wtedy w nas działa i robimy te małe kroki w naśladowaniu Pana Jezusa Chrystusa. On nam daje tą namiastkę swojej miłości, tą namiastkę nieba. Możemy odczuwać to Jego współczucie, to zagubienie dla ludzi z tego świata, którzy tak naprawdę nie mają ani nadziei, a w tym świecie przez najróżniejsze rzeczy starają się zaspokoić właśnie ten głód, o którym prędzej mówiłam. Chciałam jeszcze, wiecie co, podzielić się z wami takim świadectwem, bo kilka razy już po głowie mi właśnie chodziło to też nic jakiegoś tam wielkiego. Ja z miesiąc temu, jak byliśmy nad oceanem, w niedzielę Tomek miał właśnie pojechać na łódkę, na ocean wypłynąć i tam łowić ryby. I wiecie co? I ja nawet nie modliłam się, ani nie wołałam do Pana, ani nic, tylko takie myśli miałam, <laughs> żeby Tomek nie nałapał dużo, dużo ryby, bo jak wrócimy później wieczorem, to jak będzie tych dużo ryb, to no jak to się mówi, to kupę czasu, no trzeba będzie jeszcze spędzić, żeby je oprawić, popakować czy pomrozić, cokolwiek tam porobić. I powiem wam, że no tak się stało, że akurat jak byli no, na tej łódce, wszyscy dookoła łapali, a Tomek, nie wiem, czy dwie, czy trzy rybki tylko ten złapał. I no jak przyjechał właśnie no, do mnie, jak tamten, no, byliśmy na tym no, kempingu, to no, ja się pytam, jak tam połowę? On mówi, że tylko właśnie te trzy ryby no, złapał i to takie malutkie. Znaczy się no takie średnie, ale dla niego to się malutkie wydawały. I pamiętam, wiecie co, że powiedział takie jedno zdanie, że pewnie, no, że pewnie rozmawiałam z Bogiem, <laughs> żeby nie nałapał no, dużo ryb, żebyśmy, no, żeby nie było no, dużo roboty. I powiem wam, że no niby nic takiego wielkiego, ale no, mój Tomek jest osobą niewierzącą i zawsze, wiecie co, wydawało mi się, że to są schody, chociaż Pan powiedział, że schody w takim sensie, no, że on zacznie widzieć działanie, no, działanie Boże, ale no było już kilka takich rzeczy, że jak nawet dzieliłam się z nim, czy jak Pan mnie no, czy uzdrowił, czy jakimiś świadectwami, to zawsze mówiłam, że, no, że to chwała Bogu, chwała Panu Jezusowi Chrystusowi, że to On zrobił w moim życiu. I powiem wam, że ostatnimi czasami to takie zniechęcenie do mnie się wdawało, zamiast wołać do Pana Jezusa Chrystusa za chłopakami i ufać, to po prostu no, przyjmowałam te myśli takie od oskarżyciela. A Pan tutaj, wiecie co, przez to świadectwo, niby, że nic wielkiego, ale Przez to wszystko, co mówimy, jak żyjemy, nie mówię, że jestem doskonała, idealna, bo wiele głupot robię, wiele wykładam się i to w domu najbardziej człowiek się wykłada, bo składać na przykład świadectwo, czy przekazywać słowa, które Duch Boży posyła do nas, to jedno, ale później to życie minuta po minucie z Panem Jezusem Chrystusem, kiedy przychodzą przeszkody, kiedy przychodzą doświadczenia, kiedy ta wiecie co, cielesność okazuje się, człowiek zmęczony, głodny, w poście, chciałby coś zjeść, napić się, żeby lepiej się poczuć, a tutaj Duch Boży pokazuje, wytrzymaj jeszcze, bo przyjdzie przełom, bo przyjdzie objawienie czegoś, co Pan chce no, pokazać, czego nauczyć. I powiem Wam, że jestem tak bardzo wdzięczna Panu Jezusowi Chrystusowi za ten intensywny czas, który jest. I pomimo tych obowiązków, pracy, tego wszystkiego, On naprawdę mnie uczy, On pokazuje. Tylko że bardzo często jestem głucha i ślepa. I powiem Wam, że to świadectwo to jest no, z tych rybek takie, niby, że coś takiego małego, ale pamiętam, jak mój tata umierał i też się z Wami tutaj tym dzieliłam nieraz, ale no, jak już on był w tej komie i mi zostało pokazane to, jak modli się modlitwą pańską do Ojca i wiecie co, ja wtedy nie umiałam tego nazwać, co tu się dzieje, ale Duch Boży już mnie wtedy przekonywał, że oprócz tego świata, w którym teraz my żyjemy, jest świat duchowy i ten świat duchowy, on ma swoje prawa i wtedy tak mi to było wyraźnie pokazane i nie mogłam zaprzeczyć temu, że mój tata stoi przed kimś, kto stworzył ten świat. Ja teraz to umiem to nazwać, że stoi przed swoim, przepraszam, stoi przed swoim Stwórcą i w ostatnich chwilach swojego życia jedna się z tym, który zapłacił za niego swoją świętą krwią. Powiem wam, że Teraz umiem nazwać to słowami, ale wtedy nie umiałam przekazać, nie umiałam tego powiedzieć, ale teraz Duch Boży daje mi te słowa, pokazuje, jak przekazać to dalej, że nadzieja zawsze jest, że nawet jak przychodzi zniechęcenie do naszych bliskich, dalszych współpracowników, że wiecie co, pojawia się zniechęcenie, pojawiają się takie sądy, oskarżenia, najróżniejsze rzeczy, żebyśmy widzieli tą złą stronę, ale my musimy też pamiętać o tym, że my też mamy jeszcze to niedoskonałe ciało, że też jesteśmy, że jeszcze bardziej jesteśmy, wiecie co, może nie jeszcze bardziej, ale też jesteśmy źli, też jesteśmy nieprzemienieni, nieuświęceni. I dlatego tak bardzo ważna jest ta pokora, wiecie co, i to miłosierdzie, które Pan Jezus Chrystus ma, i wejście na nowo w tą miłość, którą Pan na samym początku nam dał. Przepraszam bardzo za emocje, ale dzielę się z wami tym, co Pan Jezus Chrystus chce w każdym z nas robić. Bo nam się często wydaje, że ludzie trudni, że najlepiej uciec, zostawić ich, ale Pan pokazuje, że na tych trudnych ludziach my najwięcej się uczymy, że On po to stawia tych wszystkich ludzi dookoła, aby pokazać nam naszą wyniosłość, pychę i te wszystkie rzeczy, które nie są poddane Panu Jezusowi Chrystusowi, że bardzo często zamiast być cichymi i uległymi, to zaczynamy swoje racje pokazywać, zamiast tak jak Pan Jezus Chrystus modlił się, błogosławił i wołał o zmiłowanie. I widzimy tą walkę przed krzyżem i na krzyżu. I Pan nas do tego wzywa, ale nie o swoich siłach, ale o to, żeby naprawdę napełniać się Nim. I to nieważne, gdzie jesteśmy, ale żeby Jemu i tylko Jemu ufać, bo On naprawdę jest cudowny. On jest naprawdę wspaniały i dobry. I pomimo tego, że jest bardzo wymagający. Pamiętam, ja któregoś razu narzekałam do Pana Jezusa Chrystusa i mówiłam, że ci klienci wymagają to i tamto i takie małe <laughs> pieniądze. I no wiecie, ta ludzkość taka która się gdzieś tam jakąś myśl człowiek podłapie i tu ta cielesność. I mówiłam do Pana, że są no, wymagający i coś tam jeszcze narzekałam. I Duch Boży, wiecie co, zadał mi tylko jedno pytanie, a dla Pana jak się pracuje? I wiecie co, i skończyła się moja dyskusja w tym no, narzekaniu, tylko tak kroczek zrobiłam do tego, żeby poddać się, żeby naprawdę tych ludzi miłować, modlić się, wiecie co, i za każdym razem jak jakaś, wiecie co, myśl pojawiała się, że o, dzisiaj muszę znowu tam do nich jechać i sprzątać i że takie duże wymagania, to powiem Wam, że od jakiegoś czasu, jak zaczęłam się błogosławić i modlić się za nimi, i to nie jakoś, wiecie, no bardzo często, ale przyszedł ten pokój i wolność i brak tej presji takiej, że znowu coś tam będą chcieli, że znowu na coś zwrócą uwagę, bo nawet jak na coś zwrócą uwagę, to nie świadczy źle o nich, ale to świadczy o tym, że to ja coś niedokładnie wykonuję. I chwała Tobie, Panie Jezu, za to, że Ty objawiasz prawdę, że Ty jesteś prawdą i że Ty chcesz nas zmieniać, bo ja widzę to na swoim życiu, jak bardzo wynoszę się, jak sobie przypisuję no nie wiadomo jakie rzeczy, a to wszystko, co mam, to od Ciebie, Panie. Proszę o błogosławieństwo dla każdej jednej osoby, która będzie słuchała tego świadectwa, aby gdzie nie jest poddana Tobie, aby zawróciła, Panie Jezu, nawet jak bardzo się ubrudziła, żeby zostawiła to błoto, ten chlewik, to jedzenie ze świniami i przybiegła do Ciebie, bo Ty dajesz tą szatę sprawiedliwości, Panie. Ja chcę założyć tą szatę sprawiedliwą. Proszę dla każdego brata, dla każdej siostry, dla każdej osoby, która będzie tego słyszała, a jeszcze Cię nie poznała, aby mogła Cię poznać tak, jak Ty dajesz mi siebie poznać. Bądź wywyższony, Panie Jezu, i nie chcę zamykać Cię, czy w tym samochodzie, czy w jakimś tam budynku, czy gdzie wchodzę, ale żebyś Ty szedł przede mną, Panie, i abym mogła wkładać moją stopę w Twoje stopy, krok za krokiem, aby przestać opierać się na tym, co mój umysł podpowiada, na tym, co jakiś człowiek mówi, ale aby słuchać Ciebie wyraźnie, tak jak przyszłaś i mówiłaś to na samym początku, aby słuchać tylko i wyłącznie Ciebie, Panie, i tych ludzi, których Ty do mnie posyłasz, a nie co mi się wydaje. Błogosławię Was, kochani, dziękuję bardzo za wysłuchanie tego świadectwa i niech będzie nasz Pan Jezus Chrystus wywyższony we wszystkim. Jemu chwała na wieki. Amen.